Udało mi się uzbierać całkiem pokaźną kolekcję w sześć lat. I najczęściej zadawane pytanie to jest, jakich używam sztuczek. Chciałem się podzielić z Wami moimi osobistymi zasadami kolekcjonera. Sam jestem stosunkowo świeżym kolekcjonerem, ale zasady te myślę, że e, tyczą się nas wszystkich. Nowo przybyłych, no i starych bywalców, którzy po prostu chcieliby sobie coś odświeżyć, a może i nawet o czymś po prostu zapomnieli. Najlepsza zasada i raczej rada osobista oczywiście na końcu. Wyznacz sobie jasne cele kolekcjonowania i trzymaj się tego. Trzymaj się tych celi. Pomoże Ci to skoncentrować wysiłki i skupić się na celu. A przede wszystkim unikniesz impulsywnych zakupów. Pamiętaj o swoim budżecie. Kolekcjonowanie gier może być kosztownym hobby. Dlatego ważnym jest, aby uważać na swoje finanse i uważać, aby nie przekroczyć budżetu. Unikajcie nadmiernych wydatków. Bardzo łatwo jest się po prostu wplątać i zagubić w tych wszystkich liczbach, dlatego dbajcie o swój budżet i nadzorujcie nieustannie. Skoncentruj się na jakości, a nie ilości gier, które kupujesz. Zamiast próbować zdobyć jak największą ilość gier, skup się na tym, aby kupować przedmioty wysokiej jakości do swojej kolekcji, które naprawdę cenisz i które naprawdę będą przez lata Ci się podobać. Bądź cierpliwy, co jest oczywiście bardzo trudne. Znalezienie rzadkiej i cennej gry do Twojej kolekcji wymaga czasu i cierpliwości. Więc nie śpiesz się z zakupami i nie czuj presji. To nie jest wyścig, kto szybciej skompletuje jakąś serię. Na pewno z cierpliwością i z dobrą taktyką uda Ci się osiągnąć swój cel po taniości. Prowadź dobre zapiski. Śledź swoją kolekcję. Kataloguj dokładnie, co znajduje się w Twojej kolekcji. Za ile kupione, gdzie i ile warte. Bo bardzo łatwo jest się po prostu zgubić. Dbaj o swoją kolekcję. To jest bardzo ważne. Utrzymuj gry w dobrym stanie i odpowiednio je przechowuj. Regularnie je czyść i obchodź się z nimi z należytym szacunkiem. A teraz pozwólcie, że podziękujemy sponsorom. Barsy, gra nieznana. O mój Boże, czy wy też padliście ofiarą żenującej sytuacji? Polecam wam już dzisiaj zasubskrybować w tym miejscu. Trafiłem? Subskrypcja Cringe V P N jest to jedyna pewna subskrypcja, która zapewni wam bezpieczeństwo przed żenującymi sytuacjami. Mamy również konkurs. Zostawcie lajka, napiszcie komentarz Cringe V P N. Konkurs z niesamowitą nagrodą, którą jest pokonanie algorytmu dla mnie.
Dziel się swoją kolekcją, a przede wszystkim wiedzą. Podziel się swoją kolekcją z innymi kolekcjonerami i nie bądź osobą, która trzyma wiadomości dla siebie. Bo tak jak w dobrym er pe gu, dzielenie się naszym doświadczeniem powoduje, że po prostu wszystkim się łatwiej gra. Bądź na bieżąco przede wszystkim z wszystkimi panującymi kolekcjonerskimi trendami, bo pomoże to właśnie Tobie w podjęciu świadomej decyzji, co kupować, a co sprzedawać, bo trendy się ciągle zmieniają. Więc bądź na topie. Bądź otwarty na różne rodzaje gier. Bądź otwarty na próbowanie różnego rodzaju gier, platform, bo może to być właśnie klucz do odnalezienia ulubionych gier i serii, i kolekcji, i konsol, i joysticków. Otwieraj nowe drzwi. Eksploruj. Bądź etyczny. Szanuj innych kolekcjonerów, a przede wszystkim sprzedawców. Oraz unikaj kupowania, sprzedawania czy wspierania pirackich gier bądź podróbek. Bo sam nie wiesz, czy na ciebie nie padnie i to nie ty staniesz się ofiarą właśnie takiej pirackiej machlojki. Inwestuj w gry, w które lubisz i w które masz ochotę zagrać. Nie rób inwestycji tylko dla samego faktu posiadania jakiegoś przedmiotu. Ja tu jestem grzesznikiem akurat. <laughs> Kupuj gry, które lubisz i które mają dla ciebie jakieś osobiste znaczenie. W ten sposób kolekcja będzie dla ciebie miała większe znaczenie. Poznaj historię gier, bo zrozumienie kontekstu historycznego może spowodować, że dany tytuł urośnie w twoich oczach i stanie się twoim ulubieńcem. I od niedawna dla mnie numer trzynaście, bądź człowiekiem społecznym. Ho! Dołącz do społeczności kolekcjonerskiej. W, w linku jest Discord i Facebook naszej grupy. <laughs> Jest to idealny sposób, aby poszerzyć swoje horyzonty, no i wiedzę na temat naszego ukochanego hobby. Nie dosyć, że dowiesz się tak dużo o hobby, które razem kochamy, to jeszcze poznasz ludzi, którzy dzielą z tobą pasję. Dwie najważniejsze rady, jakie ja osobiście mogę wam dać. Przede wszystkim nastawienie. Spośród setek tysięcy gier, które codziennie oglądam na aukcjach, kupuję tylko jedną bądź dwie. I prawda jest taka, że większość mogłaby powiedzieć, że to jest po prostu strata czasu. Ja jestem nastawiony pozytywnie i sprawia mi przyjemność przeglądanie tych wszystkich gier, bo tak się też na tego nastawiłem. Polecam wam zrobić dokładnie taką samą taktykę i polecam wam po prostu mieć pozytywne nastawienie i być pełnym nadziei, że coś uda wam się znaleźć. A na pewno, na pewno coś znajdziecie. I na sam koniec moja osobista rada, uważajcie, abyście nie zostali Piotrusiem Panem, który żyje w Nibylandii, a jedyny kontakt, jaki ma z płcią przeciwną, to jest mała wróżka, która nie jest prawdziwa, a jest ona tylko substytutem prawdziwej partnerki bądź partnera w naszym życiu. A czego boi się najbardziej Piotruś Pan? To jest tego, że stanie się dorosły i że stanie się taki jak Huck, który boi się krokodyla. Krokodyla, który ma w sobie zegarek, który reprezentuje tykający czas, który powoli nas dogoni A tego Piotruś Pan by nie chciał. Najbardziej boi się tego, że stanie się dorosłym, którego goni czas. Prawda jest taka, że czas nas goni, a to jest tylko hobby. A hobby ma sprawiać nam radość, a nie być naszym głównym celem życia. Dzięki za uwagę i widzimy się na kolejnym filmiku bez odbioru.